Kochani, dzisiaj Wam pokażę moją nową rzecz z Violetty. Wygląda to tak. Jest to drugie wydanie specjalne w dwa tysiące czternastym roku. Są plakaty. X X X L dziesięć ich jest. I to to było w gazetce. Takie to ogromne, że mm, są takie reklamy. O, tutaj są oj, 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 plakaty. One są pozłączane, ponieważ żadnego nie wyrwałam. Oprócz jednego. Wyrwałam jeden. O, i on jest tutaj. Jest wyrwany. I on wygląda o tak. Już wam pokazuję cały. Wygląda tak. To jest taka Violetta. To jest napisane Violetta. Napisany koncert. Tylko jest tak. Wtedy tak obok, jakie tło to robi wszystko. E, a z tyłu wygląda to... O. Także tutaj jest takie jedno, to jest taki kolaż. Taka Violetta. Tak. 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 I te plakaty są troszeczkę mniejsze niż te, co w jednym już odcinku Wam pokazywałam, ale naprawdę tylko troszeczkę. I niestety zła wiadomość dla mnie jest taka, że mm, żaden z tych plakatów nie zmieści się u mnie w pokoju. Znaczy tak, na ścianach nie wieszam plakatów, ponieważ wtedy się zdziera ściana, jak chce się je odklejać i w ogóle... Nie mówię, że mam zamiar to odklejać, ale nawet jak coś nierówno się przyklei, to od razu idzie cała farba. Znaczy nie cała, no ale farba i dlatego tak. A na drzwiach już mam jeden plakat, więc... A po drugiej stronie każdy przychodzi, w ogóle to tak się trochę zniszczy. Ale zawsze warto mieć takie plakaty duże w takiej dużej książce, którą już mam na nią miejsce. Więc fajnie, że mam na nią miejsce i po prostu w niej będę trzymała te plakaty. Są takie o trzy. Wstęp tylko dla V-fanów, tak? Nie wiem, wilofanów, czy jak to się czyta. Piszę nową piosenkę, czas na imprezę.
Cisza, gwiazda odpoczywa. Zapraszam na koncert. Zakaz wstępu, próba. I tutaj są takie, o właśnie, i to się wycina. I tutaj są Diego, jego autograf. Mercedes, jej autograf. Lodowika, jej autograf. Candelaria. Tutaj. A, jej autograf. Tini, jej autograf. I tutaj też autograf. Jorge, tak się czyta. Więc tak. I to by było dzisiaj na tyle. Chciałam Wam podziękować za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. I zapraszam najbardziej do tego subskrybowania, ponieważ miałam czternaście subskrypcji i ich jest ich coraz mniej, ubywa ich. Więc mam nadzieję, że ten filmik może Was przekona do subskrypcji. Więc dzięki za oglądanie, pa pa!